Umiłowani, homilia to jest taki niezwykły czas przewidziany w liturgii Kościoła, kiedy ten, który przewodniczy i głosi, ma się poczuć jak ojciec w rodzinie i dzieciom, które się gromadzą, wyjaśnia ważne sprawy, tak z serca do serca. Ewangelia, Słowo Boga jest dość proste, ale my mamy tyle zamętu i takie mamy trudności ze słuchaniem, że homilia jest bardzo potrzebna, żeby tak po domowemu, tak z bliska podać to słowo trochę bardziej tak jakby na tacy. Sprawić, żeby to słowo, które Bóg wypowiedział, zostało obwieszczone jeszcze raz, w jakichś innych słowach mogło dotrzeć i dotknąć serc. Sprawa jest na tyle poważna, że nie będę teraz opowiadał o tym, jakie są właściwości soli, do czego służy sól. Nie, nie jesteście dziećmi z przedszkola, żeby wam to wyjaśniać. Nie, nie będę też mówił o właściwościach światła. Ewangelia mówi o nas, jesteście solą ziemi, jesteście światłem świata. Ale nie będę tu rozprawiał o tym, co robi sól, co my możemy robić, ani co robi światło, co możemy robić. O czym więc chcę powiedzieć? O tym, że motyw światła pojawia się od czytania z proroka aż po Ewangelię. Pojawia się w, w psalmie, pojawia się też w liście świętego Pawła i oczywiście w Ewangelii. Mówiąc bardzo wprost i jak najkrócej można, światłem, o które wszędzie tu chodzi, jest prawda i moc, która wybawia człowieka z ciemności, z mroku śmierci. Ciemność jest symbolem braku życia. Ciemność jest symbolem śmierci i jest również symbolem wszelkiego lęku. Raczej przypuszczam, że każdy trochę bał się albo boi jeszcze ciemności, kiedy zostanie zupełnie sam. Ciemność jest, wyobra- jest obrazem lęku przed śmiercią, przed zniszczeniem, przed zagrożeniem. Światło, światło jest znakiem bezpieczeństwa, znakiem życia, znakiem tego, że, że mogę odnaleźć też ludzkie towarzystwo. Jest znakiem zwycięstwa.
Kiedy Jezus mówi o nas, że uczyni nas światłem, że stajemy się światłem, chodzi mu o to, że On sam w nas zapala taką lampę, dzięki której my możemy w naszym życiu przejść przez każdy mrok, każdą ciemność, każdą trudność i każdy lęk. Chrystus ma takie światło do podarowania nam, które sprawia, że ja nie będę się musiał w życiu bać. Nie będę musiał być w życiu niewolnikiem lęku i nie będę musiał być człowiekiem, który z lęku o siebie zrobi różne rzeczy, których by potem żałował. Światłem, które dzisiaj przeżywamy w niedzielę, w Dzień Pański, światłem, które, które chcemy obwieszczać, ogłaszać, jest zwycięstwo, które nazywamy dobrą nowiną, czyli prawda o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. O zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa nie potrafimy już za dobrze, nie potrafimy uważnie słuchać, dlatego że słowo zmartwychwstanie znamy od dzieciństwa, prawda? O zmartwychwstaniu Jezusa słyszymy na katechezach, prawda? O zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa wiemy od dawna, zgoda? Czy można więc zmartwychwstanie Jezusa nazwać dobrą nowiną, która może opromieniać jak światło mroki i wydobywać nas z ciemności? Czy można zmartwychwstanie Jezusa nazwać dobrą nowiną? Można? Można? A co tu jest nowego? Jaka to nowina? Jak znacie to już od dawna. Dlaczego nazywamy to dobrą nowiną? Nowina, no.
Bo zostały odpuszczone wszystkie grzechy świata.
No super, ale kiedy się o tym dowiedziałeś? Dzisiaj? Jak, jak się dzisiaj o tym nie dowiedziałeś, to jaka to nowina? Jaka to nowina? Wczorajsza wiadomość jest nowiną?
Nowiną jest coś, co słyszysz po raz pierwszy. A to ci nowina. Ale nowość. Ale jak ktoś wam mówi wiadomość, którą wy wyczytaliście sobie w waszych tych, tych telefonach tydzień temu, słuchaj, powiem ci dobrą nowinę. Nie? Nasza nauczycielka skręciła kostkę i nie będzie klasówki. A jaka to nowina? O tym wszyscy mówią od wczoraj. Tak? Czy więc Ewangelia, czy więc zmartwychwstanie Jezusa, czy to światło, które przychodzi, jest nowiną dla nas, skoro my to znamy od dzieciństwa? O co tu chodzi? Dlaczego ciągle mówimy o dobrej nowinie? Zmartwychwstanie Jezusa, jeśli jest tylko wiadomością powtarzaną od dwóch tysięcy lat, to to nie jest nowina, chyba że słyszysz po raz pierwszy. Ale jak ty to słuchasz od dawna, to ciebie to jeszcze porusza? <gasps> Ty słyszałeś? Chrystus zmartwychwstał. A to ci nowina. Masz takie przeżycia? Więc o co tu chodzi? Zmartwychwstanie Chrystusa, jeśli to jest tylko coś, co było dwa tysiące lat temu, to to już przecież przestało być nowe. Uczymy się na katechezie i tak dalej. Nowiną jest zmartwychwstanie Jezusa wtedy, kiedy ty odkryjesz, że ono jest wiadomością dla ciebie dziś, która dziś tobie pozwoli pokonać śmierć, pokonać ciemność, pokonać to, czego się boisz. My gromadzimy się na słuchanie Ewangelii i mówimy, to jest dobra nowina z jednego powodu. Że to nie jest wiadomość sprzed dwóch tysięcy lat. To nie jest wiadomość z wczoraj czy przedwczoraj. To jest światło, które dziś, jeśli ty je przyjmiesz, jeśli otworzysz na to serce, to zobaczysz, że dziś to, czego się boisz, może, może, może być rozświetlone i przestaniesz się bać. I ty odkryjesz, że to jest nowość. Że ty się boisz wracać do domu, bo nie wiadomo, co cię tam w domu czeka, na przykład, wymyślam, tak? Ale otrzymujesz moc Ewangelii, otrzymujesz światło dzisiejszej liturgii, trzymasz się tego światła i widzisz, że ty możesz wrócić w te warunki, których się boisz i przestajesz się bać. Że ty możesz zwyciężać śmierć dziś, w twojej codzienności. Możesz pokonywać lęk przed tym, że ktoś cię odrzuca, niszczy, rani.
Dlatego zmartwychwstanie jest dobrą nowiną, bo to nie jest tylko wiadomość sprzed lat. To jest moc, której ci dziś Chrystus udziela. Chrystus Pan przychodzi do was, do mnie, także przez to moje przepowiadanie przychodzi jako, jak to powie apostoł, jako duch dający życie. To znaczy zmartwychwstały Chrystus, On się w tobie znajduje, w mocy swego ducha i ty widzisz, że zmartwychwstanie to nie jest coś, co było dwa tysiące lat temu i może będzie w przyszłości, tylko to jest coś, czego ty możesz doświadczyć teraz, dziś, że twoje serce, jak słyszysz tego słowa, nagle uspokaja się, otwiera na taką możliwość, że ja nie mogę, nie muszę się w życiu bać. Ja nie muszę być niewolnikiem grzechu z powodu lęku, jaki mam przed śmiercią, przed zniszczeniem, przed tym, że ktoś mi coś zabierze. Ja się mogę przestać lękać, bo mam w sobie zwycięstwo Chrystusa, mam w sobie Jego ducha, mam w sobie Jego światło. Na tym polega dobra nowina. To nie chodzi o to, że ty już to słyszałeś. Ty dziś patrzysz na wschodzące słońce i rozumiesz, że to wschodzące słońce jest obrazem zwycięstwa Chrystusa, który dzisiaj w tobie będzie zwyciężał nad twoim lękiem, nad, nad tym, co budzi twoi, twój smutek, nad twoją ciemnością, że to, to, to słońce wschodzące dziś jest obrazem Chrystusa, który dziś w tobie pokona, pokona wszystko to, co ci zagraża. To jest właśnie dobra nowina. Albo ona jest na dziś, albo nie jest żadną nowiną. Tak? Więc <clears throat> jesteście dzisiaj zaproszeni, żeby przez tę liturgię otworzyć serce na moc, która płynie z Ewangelii, a to jest moc zwycięstwa. Jak słyszeliście, święty Paweł, jak pisał do Koryntian, mówił tak: ja nie przyszedłem do was tutaj, żeby się jakąś mądrością czy filozofią popisywać. Tylko stanąłem przed wami w całej mojej kruchości, nawet z, nawet z takim drżeniem, żeby wam powiedzieć o tym, co, co Chrystus ukrzyżowany uczynił dla mnie. Że nie tylko umarł za moje grzechy, ale zmartwychwstał dla mojego usprawiedliwienia, żebym ja miał w sobie to zwycięstwo. I żeby wasza wiara też mogła się opierać nie na filozofii, na mądrości ludzkiej, że coś sobie w głowie poukładałeś, że ty już umiesz coś sobie wyjaśnić, tylko żeby wiara się opierała, on mówi, na mocy, na mocy Bożej, na mocy zmartwychwstania. I bycie chrześcijanami to jest opieranie się na mocy zmartwychwstania.
To jest to światło, które, które pozwala nam być ludźmi, którzy się różnią od innych. Światło, które pozwala nam być odważnymi. A w psalmie co czytaliśmy? Że człowiek, który, który sercem przylgnie do Pana, zaufa Mu, jego serce przestanie się lękać, spojrzy z wysoka na swych przeciwników. Wywyższona z chwałą będzie jego potęga, tak śpiewaliśmy. Wschodzi w ciemnościach jak światło dla prawych. Wywyższona z chwałą będzie jego moc, jego potęga. To jest o chrześcijaninie, to jest zapowiedź chrześcijanina. Jak ty naprawdę spotkałeś Chrystusa, jak ty naprawdę zaczynasz zauważać i wierzysz w to, że On daje ci moc swojego zmartwychwstania, to będzie wywyższona z chwałą ta twoja moc, która nie jest twoja, tylko od Chrystusa. I wtedy, roz, i wtedy rozumiesz, co to znaczy, że Chrystus mówi, że światło nie jest po to, żeby je chować, tylko po to, żeby je stawiać na świeczniku, aby świeciło innym. Bo jak ty masz w sobie taką, taką moc od Chrystusa, że możesz przestać się lękać, że możesz postępować w życiu jako człowiek, który wie na pewno, że ma życie od Boga, to ty stajesz się człowiekiem, który nie bojąc się śmierci pójdzie wszędzie, pójdzie jak apostoł, pójdzie jak owca między wilki, mówi Jezus. Tak, to jest moc. W pierwszych wiekach chrześcijanie, którzy tak jak my, chrześcijanie, uwierzyli w Jezusa Chrystusa i doświadczali tego światła wiary, tej mocy w sobie, czy to byli mali, ma, czy to były małe dzieci, czy, czy starcy, jeśli mieli w sobie tą moc, tą światłość, byli stawiani na rozmaite świeczniki. To znaczy takimi drogami prowadziła ich historia, że w pewnym momencie stawali w sytuacjach trudnych, nawet w sytuacji męczeństwa. I wiecie, co było dla nich świecznikiem? Świecznikiem, na którym ich Bóg postawił, była na przykład, był, było miejsce ich męczeństwa. Niektórzy byli krzyżowani, nasi bracia chrześcijanie. To dla nich był świecznik, a oni z tego świecznika obwieszczali światłość. Mówili, my idziemy na spotkanie życia.
Tak? Dla innych świecznikiem była arena, na której dzikie zwierzęta się na nich rzucały, a oni z odwagą patrzyli w niebo i wiedzieli, że idą na spotkanie Chrystusa zwycięzcy i że i On im dawał moc. Albo jak takie, na przykład mówimy święte dzieci, taki Justus i Pastor, dwóch chłopaków. Byli, byli w szkole, powiedzmy takiej jakby podstawowej, elementarnej, że się uczyli pisać na tabliczkach. Jeden się nazywał Justus, czy Justus, drugi się nazywał Pastor. Takie imiona. I, i usłyszeli, że przychodzi tam w Hiszpanii jakiś gubernator, który, który wyszukuje chrześcijan, żeby ich zabijać. To był czas prześladowań. A oni bardzo chcieli zamanifestować, przeżyć to, że mają w sobie moc zwycięstwa. I wiecie, co zrobili? Jak usłyszeli w szkole, że przychodzi ten prześladowca, to oni zostawili te tabliczki do pisania i pobiegli, to byli bracia, pobiegli na spotkanie tego gubernatora i takie dwa chłopaki mówią, my jesteśmy chrześcijanami. Ten gubernator ich pojmał i zabił. Ale oni, ale oni rzucili wyzwanie mu, my jesteśmy chrześcijanami, to znaczy my mamy w sobie światło, my mamy w sobie życie, które zwycięża, my mamy w sobie Chrystusa zmartwychwstałego. I po dziś dzień jest wiele kościołów tam, które wysławiają właśnie Chrystusa i Pastora. Albo święta Agnieszka, dwanaście lat dziewczyna, która odważnie przyznaje się do Chrystusa i zostaje ścięta mieczem, wcześniej torturowana, żeby się wyrzekła Chrystusa. Ona ma w sobie tą moc, ona wie, że ona ma w sobie życie, które zwycięży, pokona lęk przed śmiercią. Albo święta Eulalia, w wieku też taki trzynaście gdzieś lat. Ją z kolei, ją z kolei, żeby ją zmusić do odstępstwa, do, do odrzucenia Chrystusa, ją, ją, ją palili żywcem i zginęła w płomieniach. Ale miała w sobie moc. To nie była moc zwyczajna, bo żadne dziecko nie wytrzyma tego. Chrystus dał jej wewnętrznie tą moc. To nie, i nie tylko męczennicy. Ale co to znaczy być, być na świeczniku jako światło? To znaczy, to znaczy być w trudnych okolicznościach, w których ty zachowasz się inaczej jak człowiek, który się boi.
Że ty nagle, nie wiem, jako ministrant, czy, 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 czy lektor, czy jako w ogóle chrześcijanin, nagle, nagle zostajesz, masz okazję, bo zaczynają się z ciebie na przykład śmiać albo coś tam zakpią sobie z Chrystusa. To jest twój świecznik. To jest twój świecznik, kiedy ty na tym świeczniku wstaniesz i powiesz, a ja właśnie jestem dumny z tego, że jestem chrześcijaninem, bo ja mam w sobie moc, która zwycięża śmierć i ja mam odwagę mówić to wobec was. Kto ma odwagę do tego się przyznać z was? I co? Wywyższona z chwałą będzie Jego potęga. I stajesz się apostołem, stajesz się światłem na świeczniku. Pomyślcie. Te świeczniki to są te różne sytuacje, przez które właśnie Bóg was wywyższy. Te sytuacje trudne, jakaś góra, a na tej górze staniecie i przyznacie się do Chrystusa. I wtedy światło promienieje. I ktoś jeszcze szydzi, śmieje się, ale ktoś zobaczy tą waszą odwagę i powie, w tym musi coś być. Jak to możliwe? Że on znalazł odwagę sprzeciwienia się grupie, dania świadectwa, wiary. Jak to jest możliwe, że on się tego nie bał? Jak to się stało? Normalnie się tego boimy. Widzicie, ale jeśli dotrze do ciebie moc Chrystusa zmartwychwstałego, to ty sam się zdziwisz i powiesz, a to ci nowina. Ja zawsze uciekałem przed tymi chłopakami, a dzisiaj stanąłem i powiedziałem, Chrystus jest Panem. Co mi się stało? To jest nowina. To jest nowina, że ja postąpiłem inaczej, że ja w końcu postąpiłem nie jak człowiek zastraszony. To nie jest coś, co ja wam powiem, wy musicie tak robić. Bo to albo otrzymasz jako dar, albo nie. Ale przez to słowo, przez te sakramenty spływa właśnie ta moc, że ty w pewnym momencie zobaczysz, że to zaczyna się w tobie dziać. Że ty, jak ta Eulalia, Hustus, pastor Agnieszka, czy jak inni starsi, po prostu jaśniejesz. Czym? Odwagą życia. Że ciebie już się nie zastraszy odrzuceniem, zniszczeniem, takim czy innym upokorzeniem, śmiercią. To jest droga chrześcijanina. To jest droga do męstwa, droga do odwagi. Na tą drogę zaprosił was Chrystus od momentu chrztu. To, że tu jesteście, też wymagało trochę odwagi, ruszenia w drogę. Idźcie za tym. Skoro, do, skoro doszliście aż tu, skoro doszliście aż dotąd, to znaczy, że Bóg ma jakiś plan z wami związany.
Plan, o którym prorok mówił, że staniecie się dystrybutorami czy tymi, co rozdają pokarm. Mówił w pierwszym czytaniu, słyszeliśmy proroka, który mówi, jeśli dasz twój chleb zgłodniałemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twoje światło zajaśnieje. Jest mowa o tym, że możemy karmić ciało ludzkie, ale możemy też karmić ludzkie dusze. Naszym przykładem, naszym męstwem, naszym przywiązaniem do Jezusa Chrystusa. I tak stajemy się apostołami. I wtedy nasze światło jaśnieje, bo my mamy coś, co drugiemu może dać życie. Bo co to jest pokarm? Co to znaczy dać komuś pokarm? To jest podtrzymać kogoś przy życiu, dać komuś życie, dać pokarm dla ciała, dać, dać pokarm dla przygnębionej duszy. To jest niesamowita misja. Jeśli Pan dawał, dawał, dał wam odwagę, siłę i, i, i tak drogę pokierował, że jesteście tu, to gdzie będziecie dalej? Tego nie wiem, ale są wyraźnie jakieś etapy, jakieś okresy w tej historii waszego życia. I to wasze bycie tutaj jest jakimś istotnym, ważnym punktem w tej historii. Zastanówcie się, bo droga bycia chrześcijaninem to jest droga bycia zwycięzcą. To jest droga człowieka, który ma coraz więcej odwagi, bo wie, że Chrystus zmartwychwstał i to nie jest wiadomość sprzed dwóch tysięcy lat, tylko dziś On jako mocarz i zwycięzca wzrasta we mnie i Jego duch pozwala mi zwyciężać śmierć. Dziś. I wtedy Ewangelia jest naprawdę nowiną. Wow! To dziś, tak jak na nowo słońce wzeszło dziś, tak dziś ja odkrywam w sobie zmartwychwstanie, że depczę śmierć, nie muszę się jej lękać. Amen.